Cześć wszystkim, witajcie serdecznie w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj powiem kilka słów na temat mojego pierwszego artystycznego bullet journal, który postanowiłam stworzyć na przyszły rok 2021. Kalendarz dla mnie jest kluczowym tutaj narzędziem do zarządzania czasem. No i do tej pory korzystałam ze standardowych kalendarzy zakupionych w sklepie lub w księgarni i dostosowywałam swoje rozpiski do gotowego designu. Od przyszłego roku to się zmieni, ponieważ mój kalendarz będzie wyglądał inaczej. Zrobię go po swojemu, według własnego stylu i dopasuję go do mojego trybu życia. Przed rozpoczęciem planowania z Bullet Journal zasięgnęłam trochę inspiracji na pinterest.com, a także na innych stronach internetowych, gdzie znalazłam mnóstwo informacji, od czego zacząć, co przygotować, aby artystyczny planer po prostu wyszedł. Warto tu dodać, że pewnych rzeczy nie da się przewidzieć i podczas tworzenia własnego bullet journal sama miałam kilka niespodzianek, których niestety potem nie mogłam cofnąć. Jeśli chodzi o wybór odpowiednich narzędzi do wykonania takiego artystycznego kalendarza, to właściwie każdy sam musi zdecydować, na czym najlepiej się pracuje. To zależy od własnych preferencji, no i oczywiście od budżetu. Jeśli chodzi o moje przybory, którymi wykonałam bullet journal, to wybrałam notatnik Lightroom 1917, choć początkowo miałam przygotowany szkicownik Art Creation firmy Talens o gramaturze 140 gram na metr kwadratowy. Tutaj warto też zwrócić uwagę na gramaturę. Jeśli chciałbyś stworzyć swój bullet journal w zeszycie, no to nie ma opcji, że wykonasz grafiki markerem z intensywnym tuszem, bo tusz markerów może się przebijać na inne strony. No właśnie, ten mój szkicownik o gramaturze 140 gram na metr kwadratowy był nietrafionym wyborem. Zaczęłam szkicować plan kalendarza w tym szkicowniku, no ale szybko się zorientowałam, że dokładne wymierzenie tabel, cały projekt zająłby mi mnóstwo czasu. Kartki były czyste, a więc bez kropek, bez kratek, bez linijki, więc tutaj musiałabym naprawdę zachować precyzję, aby wszystko wyszło schludnie i przejrzyście. Poza tym kartki były dla mnie zbyt sztywne i grube. Dodatkowo ten szkicownik zawierał tylko 80 stron, a to zdecydowanie za mało, aby móc zaplanować cały 2021 rok. Przy wyborze szkicownika kierowałam się głównie ceną, bo jednak taki wiecie, szkicownik za 17 zł jest jeszcze takim zakupem do zaakceptowania. Natomiast notatki Lightroom 1917 kupiłam za ponad 70 zł. A więc podsumowując, polecam wybrać taki notatnik, który ma wiele stron, małą gramaturę i który jest w kratkę, linię albo kropki. Oczywiście nie wykluczam, że kolejne planery będę wykonywała w szkolnych zeszytach. Mój notatnik Lightroom 1917 jest w kropki, ma format A5. To jest twarda, brzoskwiniowa oprawa, notes zamykany jest za pomocą gumki. Zawiera 251 stron, a jego gramatura to 80 gram na metr kwadratowy. Notatnik ma ponumerowane strony, na początku jest spis treści, a z tyłu posiada taką kieszeń na kartki formatu A5. Dodatkowo zawiera naklejki do archiwizacji I przyszyte są dwie zakładki w różnym kolorze. I choć na początku nie byłam przekonana do jego zakupu, to teraz mogę stwierdzić, że jest to notatnik warty swojej ceny. W Bullet Journal najczęściej pisze się cienkopisami, markerami, długopisami, zakreślaczami, flamastrami, no a także piórem. Można wykorzystać tu także brush peny oraz pisaki akwarelowe. Ja wręcz byłam przekonana, <laughs> że do wykonania takiej ilustracji w Bullet Journal będą królowały promarkery Winsor & Newton. No niestety zrezygnowałam z nich, kiedy zobaczyłam, że przy rysowaniu pierwszego już rysunku tusz markerów przebija się po drugiej stronie kartki. Jeśli chodzi o moje narzędzia do Bullet Journal, to wykorzystałam cienkopisy od Koh-i-Noor Fine Liners o grubości 0,3 mm, cienkopisy Kuretake oraz Sakura Pigma Micron, brush peny Thales Ecoline serii Botanic. No i tak naprawdę cienkopisy Koh-i-Noor robiły mi całą robotę. Myślałam, że nie będą mi one aż tak potrzebne. Wahałam się co do kupna takiego zestawu, ale nie żałuję zakupu. Tutaj w tym zestawie znajduje się 24 pisaków w różnych kolorach. Zestaw kosztował około 35 zł i świetnie one sprawdzają się do rysowania na przykład tabelek, różnych grafik i tak dalej. Mają bardzo dobrą pigmentację, sporo też nimi już pisałam i są mocno natuszowane, także nie spodziewałam się, że mają taką jakość. Tutaj mamy jeszcze cienkopisy. Jak widzicie, Sakura Pigma Micron różnej numeracji, różnej grubości. Cienkopisy Mangaka Kuretake oraz zaopatrzyłam się także w taki cienkopis do kaligrafii Kuretake. Wciąż jeszcze uczę się nim obsługiwać, bo żeby uzyskać takie bardzo fajne litery jak z wydruku, no to trzeba tutaj sporo poćwiczyć. Kolejnym przydatnym narzędziem mogą być naklejki albo jakieś inne dekory. Ja akurat tutaj zakupiłam takie naklejki ze sklepu internetowego. Był dosyć duży wybór. Były naklejki standardowe, z filcu, z pianki, jakieś wytłaczane czy ażurowe. Także jest co wybierać. Naklejki są zazwyczaj posegregowane według pór roku, okresów świątecznych, okazji, tematyki itd. Kupiłam też takie naklejki srebrne, ażurowe z motywem ptaków. One mi się bardzo spodobały. Podczas odklejania naklejek z arkusza widać, które naklejki są trwałe, na które szybko się rwą. I tutaj ważną rolę też odgrywa papier. Jeżeli nakleimy na jakiś tam zwykły, standardowy papier naklejkę, a później tą naklejkę oderwiemy, no to oderwiemy ją wraz z tym papierem. Natomiast jeżeli papier jest solidny, jest dobrej jakości, no to uratujemy papier, no i też tą naklejkę. Kolejnymi przyborami są takie narzędzia pomocnicze. Ołówek, gumka do wymazywania, taśma, linijka, szablony, klipsy biurowe. W moim bullet journal akurat nie korzystałam z żadnego gotowego szablonu. Robiłam na początku szkice ołówkiem moich rejestrów i napisów. Nie miałam wcześniej w tym doświadczenia, więc wolałam sobie po prostu zaprojektować.
tak aby wszystko było zawarte w tabeli. No i nie zrobić jakiegoś błędu, bo wiadomo, ołówek można zetrzeć gumką, długopis, cienkopis już no nie bardzo. Tutaj też przygotowałam taśmę typu washi masking tape w pięknym, kwiecistym wzorze. Pomyślałam, że może się przydać nie tylko do maskowania, ale też do ozdabiania kartek mojego kalendarza. Taśmy tego typu nie odrywają się wraz z kartką, są wodoodporne, więc na pewno przydadzą mi się także do innych technik, na przykład do malowania akwarelą. Ważne jest to, żeby kartka się nie ruszała podczas naszej pracy, no i tutaj przygotujcie sobie klipsy biurowe. Klipsy dają większy komfort pisania lub tworzenia ilustracji, większy komfort pracy, bo kartka jest sztywna, stabilna, no i nie musimy podtrzymywać drugą ręką. Dobra, i teraz przechodzimy do mojego bullet journal, więc tak, rozpoczęłam od rozrysowania sobie kalendarza. We wcześniejszych kalendarzach miałam jeszcze pogląd na rok poprzedni czy następny, no ale pomyślałam, że wykonanie własnoręcznie tych 3 lat zajęłoby mi sporo czasu, więc to akurat sobie odpuściłam. Poza tym nie zaglądam na poprzednie czy kolejne lata tak często, więc uznałam, że no to nie będzie konieczne dla mnie. I tutaj mamy poszczególne miesiące napisane w kolorze fioletowym, w kolejnej linii jest liczba tygodni, święta zaznaczyłam na kolor czerwony, no a całość przyozdobiłam naklejkami z motywem kwiatów i liści. Kolejna strona to są kontakty. Zastanawiam się, czy jeszcze ktoś z Was prowadzi taki rejestr, bo <laughs> numery telefonów lub adresy zazwyczaj przechowujemy już w telefonie. No i jeśli chodzi o mnie, to od paru lat rozpisuję sobie kontakty, przynajmniej te najważniejsze, które są dla mnie no, trudno dostępne. Przekonałam się nieraz, że jednak papier jest trwały, na papierze nic nie zginie, a elektronice też nie ma co ufać w 100%. W lewym górnym rogu narysowałam narożną ramkę z liśćmi. I na piątej stronie mamy dokumentację biznesową. Zrobiłam taką rozkładówkę od stycznia do grudnia. Na każdy miesiąc napisałam najważniejsze narzędzia lub sprawy do załatwienia. Trochę zostało mi miejsca na samym dole, więc narysowałam też taką pustą tabelę do wypełnienia, no i obok głównego napisu wykonałam logo firmy. I na następnej stronie mamy opłaty miesięczne albo takie, które pojawiają się raz na jakiś czas. No i tutaj podobnie tabelka od stycznia do grudnia i do każdego miesiąca przypisałam różne koszty do opłacenia. Ważny dla mnie jest termin opłat, więc pomyślałam, że zapiszę go, aby przypadkiem nie pominąć i nie zapomnieć, jaki jest termin. No dobra. Siódma strona to są cele na 2021 rok. Sporo mam planów, więc pomyślałam, że posegreguję wszystkie cele i rozpiszę je na cele rodzinne, biznesowe, artystyczne, no i takie cele mojego trybu życia, cele zdrowotne, cele mojej diety. Na Pinterest.com można znaleźć sporo pomysłów na banery, na przykład w formie kartek samoprzylepnych, kartek z notesu, z zeszytu na kółkach i tak dalej.
Na dole zrobiłam taką też tabelkę. Będę tutaj pisała wszystkie rodzinne ustalenia. Napis z naklejek najbardziej odpowiadał w sumie tej tabelce, więc coś takiego przykleiłam. I kolejne strony to pomysły na wpisy na blog oraz na filmiki na YouTubie. I w miejscu realizacja będę wpisywała takie zbliżone daty publikacji artykułów lub filmików. A na następnej stronie mamy tabelkę, gdzie będę wpisywać przychody z działalności artystycznej. Później napisałam też loginy do różnych platform, które ciężko mi po prostu zapamiętać, a z których często korzystam. Na końcu wpisałam godziny sesji wpływów i wypływów banków, w którym mam konto oszczędnościowe. Dobrze, i mamy pierwszy miesiąc, rozkładówka stycznia. Większość autorów Bullet Journal robi taką stronę tytułową miesiąca, ale ja miałam trochę inny plan. Zrobiłam nazwę miesiąca na górze tabelki, przedstawiającej moje obowiązki i rzeczy do zrobienia. Pierwsza kolumna jest jeszcze pusta, tutaj może coś mi jeszcze z czasem przyjdzie do głowy. Potem jest książka, rysowanie, malowanie, jakiś spacer, treningi, wizyty lekarskie, no i bilans dotyczący wagi ciała. Właśnie wraz z mężem prowadzimy taką małą kontrolę swojej masy ciała, by móc potem ocenić nasz styl życia, dietę czy tam treningi, które wykonujemy. No i ten ogólny pogląd na miesiąc jest dla mnie bardzo istotny, bo wiem, jak też sobie rozplanować czas na treningi, czas na czytanie książek albo na malowanie. I myślę też, że będę wpisywała czas, na jaki mogę sobie pozwolić wykonać konkretne czynności, na przykład książka po 22 przez godzinę, trening 30 minut i tak dalej, i tak dalej. No dobra, mamy tutaj kolejne strony, to są dni stycznia. Na lewej stronie zrobiłam margines na miniaturkę obecnego miesiąca, pod spodem naklejka śnieżynki, a następnie znajduje się notatnik i rejestr picia wody. Taki rejestr jest dla mnie strzałem w dziesiątkę, bo bardzo często zapominam o piciu wody i ogólnie nie jestem do tego przyzwyczajona, a wiem, że mój organizm, jak zresztą każdego organizm, po prostu tego potrzebuje. Rejestr zrobiłam na każdym marginesie kolejnych stron. Istnieje jeszcze sposób zrobienia jednego rejestru na cały miesiąc. Podpatrzyłam pomysł od jednej z autorek Bullet Journal. Chyba to jest bardziej praktyczne i szybsze do wykonania. Ja zrobiłam po prostu na każdej stronie, trochę roboty z tym było, no ale myślę, że dzięki temu mogę się bardziej kontrolować. Co do notatnika na marginesie, to jest jeszcze tu miejsce na listę pomysłów, na przykład na posiłki, na przykład pomysły na obiad albo na desery. Na tygodniowy jadłospis jest tu raczej za mało miejsca, ale takie rozwiązanie też mam na uwadze. Nazwę styczeń zrobiłam promarkerami Winsor & Newton. Jak widać, to był błąd, bo tusz markera przebił mi drugą stronę, no i niestety nie wygląda to zbyt ładnie. Takie grafiki jak butelka wody czy ikonki z poszczególnym dniem miesiąca kolorowałam bruszpenami Talens. Zrobiłam także takie strony z książkami do przeczytania oraz filmami do obejrzenia. Pod każdym filmem znajduje się 5 gwiazdek, dzięki którym będę mogła wystawić ocenę, no i ewentualnie polecać ten film innym osobom. Swoją drogą to możecie w komentarzu napisać, jakie książki lub jakie filmy polecacie. Dodam, że nie lubię jakichś horrorów czy science fiction. Wykonałam także trening challenge na miesiąc luty, gdzie rozpisałam sobie 5 ćwiczeń na każdy dzień miesiąca.
No i ilość powtórzeń lub czas trwania każdego ćwiczenia. Wygląda to trochę jak zapisanie się na fitness albo na siłownię, bo trochę poniekąd już zobowiązałam się wykonać takie ćwiczenia. No dobrze, i kolejny miesiąc to jest luty. Grafikę wykonałam w walentynkowym klimacie. Narysowałam serca i gwiazdki. Kontury zrobiłam cienkopisami Sakura Pigma Micron. W tabelce napisałam listę regularnych czynności, jakie zazwyczaj wykonuję na co dzień i które chciałabym zrealizować w konkretnym dniu. Tabelka nie jest jeszcze wypełniona, bo zazwyczaj wypełniam ją kilka dni przed rozpoczęciem nowego miesiąca. Dorysowałam tutaj trzy dodatkowe kolumny, gdzie jedną zatytułowałam Uroda, a pozostałe zostawiłam puste do wypełnienia. Uroda to takie planowanie czasu na to, aby zadbać o siebie, o wygląd. Na przykład fryzjer, paznokcie, rzęsy, coś co wymaga poświęcenia więcej niż 15 minut. Nie robiłam tutaj szkicu ołówkiem, a wydaje mi się, że lepiej to wygląda wizualnie niż w poprzednim miesiącu. Lewe marginesy na poszczególnych tygodniach zrobiłam podobnie jak w miesiącu styczniu. Zrezygnowałam tutaj z naklejek, dorysowałam kartkę z pineską, gdzie będę wpisywać swoje przemyślenia albo listę rzeczy do zrobienia. Nie robiłam tutaj szkicu, wszystko rysowałam od ręki i muszę podkreślić, że wygląda to bardziej estetycznie. Bullet Journal założyłam też nie tylko po to, żeby mieć planer według własnego stylu, ale także po to, aby więcej rysować, no i dalej spełniać się artystycznie. No dobra, i to tyle jeśli chodzi o mój bullet journal na styczeń i na luty. Jeżeli chcecie, abym jeszcze nagrała filmiki na kolejne miesiące, to dajcie mi znać w komentarzu.